Nazywam się Anna Rafalska-Przysucha. Jestem pracownikiem Instytutu Agrofizyki Państwowej Akademii Nauk. Doktorat pisałam w Zakładzie Systemu Gleba Roślina. Tam zajmowałam się głównie erozją gleby oraz skutkami tej erozji. Natomiast obecnie pracuję w nowym zespole w Zakładzie Metrologii i Modelowania Procesów Agrofizycznych i tutaj generalnie badamy wpływ biowęgla na retencję wody w glebie. Prowadzimy zarówno badania terenowe, jak i laboratoryjne. No a dziś chciałam Państwu przedstawić część wyników mojego doktoratu zatytułowanego Przewodność elektryczna właściwa gleby jako parametr odzwierciedlający zróżnicowanie plonu w obszarze gleb płowych wytworzonych z lessu. Wspomniane w tytule prezentacji gleby płowe wytworzone z lessu są uznawane za bardzo żyzne, jednak ze względu na dużą zawartość pyłu i małą zawartość iłu są bardzo podatne na erozję. Długoletnia uprawa tych gleb, a także erozja wodna spowodowały znaczne przekształcenia profilu gleby. Dlatego w obrębie pola występują zarówno gleby nieerodowane z pełną sekwencją poziomów genetycznych gleby płowej, także gleby w różnym stopniu zaerodowane, gdzie brakuje poszczególnych poziomów genetycznych i w związku z tym występują gleby słabo zaerodowane, średnio zaerodowane bądź silnie zaerodowane, jak również gleby deluwialne. Są to gleby z naniesionym materiałem glebowym. Wyznaczanie stref o zróżnicowanej produktywności umożliwia stosowanie zróżnicowanych zabiegów agromelioracyjnych, bo trzeba zwrócić uwagę, że występowanie tych gleb właśnie w różnym stopniu zarodowanych powoduje, że występują w obrębie pola zróżnicowane właściwości fizykochemiczne warstwy ornej gleby, a tym samym pojawia się zróżnicowanie, jeżeli chodzi o plony. Wyznaczanie takich stref o zróżnicowanych właściwościach gleby można do tego wykorzystać pomiary przewodności elektrycznej gleby. Przewodność elektryczna właściwa gleby, w skrócie ECA, jest to zdolność gleby do przewodzenia prądu elektrycznego na określonym poziomie głębokościowym i wyrażona jest w milisiemensach na metr. Przewodność elektryczna powiązana jest z plonami, umożliwia wyodrębnianie stref o odpowiednim gospodarowaniu, a także koreluje z wieloma właściwościami gleby, takimi jak zasolenie, uziarnienie, zawartość wody, gęstość gleby, pojemność sorpcyjna czy pH gleby.
Jednak wpływ tych właściwości na przewodność zależy od warunków klimatyczno-glebowych, a interpretacja tych wyników nie zawsze jest jednoznaczna. W związku z tym postawiono następujące pytania. Po pierwsze, które właściwości oraz w jaki sposób będą wpływały na przewodność elektryczną w obszarze lessowym, charakteryzującym się mozaiką gleb nieerodowanych, zerodowanych i deluwialnych? Po drugie, czy pomiary wykonywane w różnych latach w obszarze lessowym, podatnym na erozję wodną i uprawową, będą na tyle stabilne, że ukażą charakterystyczne obszary w obrębie pola uprawnego? No i po trzecie, czy możliwe będzie powiązanie rozkładu przestrzennego ECa z plonem różnych roślin? Celem badań było zatem określenie możliwości wykorzystania pomiarów ECa do wyznaczania stref o zróżnicowanym potencjale produkcyjnym w obszarze gleb płowych wytworzonych z lessu. Natomiast cele szczegółowe obejmowały określenie stabilności pomiarów ECa w różnych terminach pomiarowych, jak również określenie zależności między plonem kukurydzy, pszenicy i rzepaku, a przewodnością elektryczną właściwą gleby, właściwościami gleby oraz parametrami topograficznymi obszaru badań. Opis metodyki rozpocznę od opisu obiektu badań, następnie scharakteryzuję gleby występujące w obrębie badanego pola, omówię sposób przeprowadzania pomiarów ECa, a na koniec omówię analizy statystyczne, które przeprowadziłam w tym eksperymencie. Obiektem badań było pole o powierzchni 3,5 hektara znajdujące się w miejscowości Rogów w obrębie Działów Grabowieckich na Wyżynie Lubelskiej. W podłożu występowała gleba płowa. Po prawej stronie zamieściłam mapę topograficzną obszaru badań. Mapa została wykonana w programie Surfer na podstawie punktów pomiarowych wykonanych za pomocą stacji tachymetrycznej. I jak widać na podstawie mapy, obszar jest zróżnicowany pod względem topograficznym. Deniwelacja przekracza 20 metrów, średnie nachylenie wyniosło 5,4 stopnia, maksymalne 12. Stoki o nachyleniu od 5 do 10 stopni stanowiły 40% obszaru badań. W trakcie wykonywania badań na polu występowała kukurydza, pszenica ozima oraz rzepak ozimy. Wrócę jeszcze do mapy. Na mapie zlokalizowane zostały punkty pomiarowe. Zostały one zlokalizowane w sieci 20 na 20 metrów i w sumie tych punktów pomiarowych było 108.
W tych lokalizacjach pobierano rdzenie glebowe, na podstawie których określono miąższość poziomów genetycznych, miąższość gleby, głębokość występowania lessu węglanowego, a następnie gleby sklasyfikowano według Turskiego i innych. W 2014 roku pobrano próby glebowe, w których oznaczono skład granulometryczny, zawartość węgla organicznego, gęstość gleby, wilgotność aktualną gleby, zawartość łatwo przyswajalnych form fosforu, potasu i magnezu oraz pH gleby. Pomiary przewodności elektrycznej właściwej gleby wykonano przy pomocy konduktometru EM38 MK2 firmy Geonics. Pomiary wykonywano oczywiście w tych samych 108 punktach, w których pobierano próby do analiz. Pomiar wykonano w 6 terminach w latach 2014-16. Terminy różniły się pod względem warunków i okrywy roślinnej. Dwa pomiary wykonano, gdy na polu nie było roślin, tylko mulcz, czyli resztki pożniwne. Dwa pomiary wykonano, gdy na polu rosła kukurydza i dwa pomiary z pszenicą. Pomiary wykonywano w pionowym ustawieniu instrumentu, co oznacza zakres głębokości pomiaru do 1,5 metra. W każdym punkcie pomiar powtarzano trzykrotnie, obliczano wartość średnią oraz współczynnik zmienności. Analizy statystyczne oczywiście wykonywałam w programie Statistica, normalność rozkładów badanych cech sprawdzałam testami Shapiro-Wilka oraz Lilliefforsa, jednorodność wariancji testami Levena oraz Browna-Forsytha. W celu określenia istotności różnic między średnimi wartościami badanych parametrów wykonywałam analizę ANOVA w przypadku spełnienia założeń o normalności rozkładów oraz jednorodności wariancji. Przeprowadzałam analizę ANOVA, testy, parametryczną analizę ANOVA, testy Rier-Tukeya oraz Scheffego. Natomiast w przypadku niespełnienia powyższych założeń przeprowadzałam nieparametryczną analizę ANOVA Kruskala-Wallisa, testy porównań wielokrotnych dla wielu grup niezależnych. Z kolei w analizie korelacji wyznaczałam współczynniki korelacji Pearsona dla cech o normalnym rozkładzie prawdopodobieństwa lub Spearmana w przypadku braku normalnego rozkładu. I do określenia wpływu przewodności elektrycznej właściwej gleby na właściwości gleby parametrów topograficznych na plony roślin zastosowałam analizę głównych składowych, analizę PCA w połączeniu z analizą regresji. Opis wyników rozpocznę od krótkiej charakterystyki gleb, następnie omówię plony, przedstawię wyniki pomiarów ECA, a na koniec omówię wpływ przewodności elektrycznej oraz wybranych parametrów na plony roślin.
W obrębie obszaru badań największą grupę gleb stanowiły gleby słabo zerodowane, stanowiły one 36% wszystkich gleb, oraz gleby deluwialne, których było 31%. Gleby nieerodowane stanowiły 15%, średnio zerodowane 10%, natomiast silnie zerodowane 8%. W tabeli zestawiłam parametry dotyczące miąższości gleby poszczególnych grup. Gleby nieerodowane, czyli to są te gleby, w którym mamy pełną sekwencję poziomów genetycznych. Te gleby miały miąższość około 1,5 metra i zawierały się w przedziale od 82 cm do 1,90 m. Gleby najgłębsze, czyli gleby deluwialne, miały miąższość 2,19, natomiast minimalna 67 cm, maksymalna 3 metry 63 cm. Najpłytsze gleby to były gleby silnie zerodowane, ich średnia miąższość wyniosła 36 cm, natomiast najpłytsza gleba, jaka znalazła się w obrębie obszaru badań, miała zaledwie miąższość 24 cm. Na zdjęciach przedstawiłam Państwu różnicę w wyglądzie kukurydzy na tym samym polu, w tym samym czasie, na różnych glebach. Zdecydowanie widać różnicę już w samym wyglądzie roślin, co ewidentnie świadczy o zróżnicowanych właściwościach tych poszczególnych gleb. Na potwierdzenie tego przeprowadziłam analizę ANOVA dla poszczególnych właściwości w grupach gleb. Wyraźnie można zaobserwować, że występują różnice między średnimi wartościami właściwości w glebach i przykładowo zawartość iłu istotnie statystycznie większa, ta zawartość wystąpiła w glebach słabo zerodowanych w stosunku do gleb deluwialnych. I na przykład jeszcze gleby deluwialne charakteryzowały się największą zawartością węgla organicznego, czyli wilgotnością aktualną w stosunku do gleb silnie zerodowanych. Chciałabym teraz omówić plony. Plony roślin zestawiłam w tabeli. Są to plony oczywiście kukurydzy, pszenicy i rzepaku. Największe plony otrzymano z pszenicy 9 ton na hektar, najmniejsze z rzepaku 5,8. Jednak największe zróżnicowanie plonu wystąpiło dla plonów kukurydzy. Współczynnik zmienności wyniósł tutaj 31%, gdzie dla pszenicy i rzepaku wyniósł około 14%.
Poniżej na wykresie przedstawiłam wyniki ANOVY dla średnich wartości plonów kukurydzy, pszenicy oraz rzepaku w obrębie grup gleb. Największe plony uzyskano na glebach deluwialnych, to jest ten taki jasny niebieski kolor, oraz na glebach nieerodowanych, ciemniejszy niebieski. Największe różnice zaobserwowano w przypadku plonów kukurydzy. Tutaj różnica między plonami na glebach deluwialnych a silnie zerodowanych wyniosła aż 46%. Natomiast w przypadku pszenicy i rzepaku różnice te wyniosły odpowiednio 18 i 15%. W tabeli zestawiłam wyniki dotyczące pomiarów ECA dla wszystkich terminów pomiarowych. Największe średnie wartości ECA otrzymano w czerwcu 2015 roku, natomiast najmniejsze w czerwcu i wrześniu 2016 roku. Dla wszystkich terminów pomiarowych odchylenie standardowe oraz współczynnik zmienności były na podobnym poziomie. Obliczone współczynniki korelacji dla wyników pomiarów ECA ze wszystkich terminów pomiarowych były wysokie i zawierały się w przedziale od 0,69 do 0,97. Rozrzut punktów o najmniejszej oraz największej zależności przedstawiam Państwu na wykresach. I w celu zbadania zależności między przewodnością elektryczną właściwą gleby a pozostałymi parametrami dokonano uśrednienia wartości ECA z terminów pomiarowych. W pierwszej kolejności dokonano standaryzacji do największej średniej z terminów. Standaryzacji dokonano ze względu na występowanie istotnych różnic między wartościami średnimi ECA w terminach, a także w celu uniknięcia wpływu na uśrednianie wyników tak zwanych grubych błędów pomiarowych. Czyli chodzi mi tutaj o warunki meteorologiczne czy kalibrację instrumentu. W tym przypadku istotne dla eksperymentu nie były wartości bezwzględne pomiarów, a ich rozkład przestrzenny. Po wykonaniu standaryzacji dane uśredniono. Podstawą do uśrednienia były wysokie współczynniki korelacji między pomiarami w terminach, a także mały średni współczynnik zmienności ECA dla punktu pomiarowego. Średnio wyniósł on 3,7%, minimalne 0,7%, maksymalne poniżej 11%. Dla danych zestandaryzowanych i uśredniono przeprowadzono analizę ANOVA. Wystąpiły istotne różnice w wartościach średnich ECA między grupami gleb. Testy porównań wielokrotnych wykazały, że istotnie najmniejsze wartości przewodności wystąpiły dla gleb deluwialnych w stosunku do gleb nieerodowanych oraz słabo zerodowanych. Natomiast nie wystąpiły istotne różnice między glebami deluwialnymi a średnio i silnie zerodowanymi. Brak tej istotnej różnicy wynika prawdopodobnie jedynie z małej liczebności gleb średnio i silnie zerodowanych. Kolejnym krokiem było przeprowadzenie analizy PCA. Do zbioru zmiennych wybrano przewodność elektryczną właściwą gleby, parametry topograficzne takie jak wysokość nad poziomem morza oraz nachylenie stoku, miąższość gleby, głębokość występowania lessu węglanowego, właściwości gleby takie jak zawartość piasku, pyłu, iłu, węgla organicznego, gęstość gleby, wilgotność aktualną gleby, pH oraz zawartość łatwo przyswajalnych form fosforu, potasu i magnezu. Zmienne zostały zestandaryzowane i przekształcone do nowych zmiennych niezależnych. Na podstawie kryterium Kaisera oraz możliwie największej skumulowanej wartości procentowej wyjaśnionej wariancji analizowanych zmiennych wybrano cztery pierwsze zmienne PC1, PC2, PC3 i PC4 wyjaśniające 72% wariancji wyjściowych zmiennych. Ładunki czynnikowe nowych zmiennych zostały zestawione w tabeli, pogrubione zostały te, które posiadają te ładunki czynnikowe największe. I w pierwszej zmiennej wysoki ładunek czynnikowy wystąpił dla przewodności elektrycznej z tym samym znakiem co zawartość iłu oraz magnezu. Wysokie ładunki czynnikowe w pierwszej zmiennej wystąpiły również dla miąższości gleby i głębokości występowania lessu węglanowego, zawartości pyłu oraz węgla organicznego. W drugiej zmiennej najwyższe ładunki czynnikowe wystąpiły dla parametrów topograficznych, w trzeciej zmiennej dla zawartości piasku i w czwartej zmiennej dla zawartości wody, dla wilgotności aktualnej gleby. Ograniczając już analizę do czterech nowych zmiennych o odpowiednich wartościach czynnikowych, przeprowadzono analizę regresji dla plonów kukurydzy, pszenicy oraz rzepaku. I w modelu kukurydzy istotnymi zmiennymi były trzy zmienne, PC1, PC2 oraz PC3. I otrzymano tutaj wysoki współczynnik determinacji dla tego modelu. Wyniósł on 72%.
Natomiast jeżeli chodzi o plony pszenicy, tutaj istotnym czynnikiem był PC1 oraz PC4, natomiast w przypadku rzepaku PC1, PC3 oraz PC4. Jednak w przypadku tych dwóch modeli współczynniki determinacji już były znacznie mniejsze. Dla pszenicy 26%, natomiast dla rzepaku 23%. Świadczy to o tym, że dobrane do modeli zmienne w niewystarczającym stopniu, w znikomym stopniu wyjaśniały zróżnicowanie tych plonów. Dodatkowo nie można wnioskować o istotności parametrów modelu pszenicy ze względu na brak normalnego rozkładu reszt w tym modelu. Podsumowując moje wystąpienie, można sformułować następujące wnioski. Wykazano stabilność pomiarów ECa w obrębie pola w 6 terminach pomiarowych. Przewodność elektryczna była uzależniona od stanu przekształcenia budowy profilu gleby i najmniejszą przewodnością charakteryzowały się gleby deluwialne. Analiza PCA wykazała, że przewodność elektryczna była istotnym parametrem opisującym zróżnicowanie gleby w obrębie pola uprawnego. ECa wystąpiła w pierwszej zmiennej z tym samym znakiem co zawartość iłu oraz magnezu, natomiast z przeciwnym do zawartości pyłu, węgla organicznego, głębokości gleby oraz głębokości występowania lessu węglanowego. I ostatni wniosek. Analiza PCA oraz modele regresji wykazały, że przewodność elektryczna właściwa gleby, wybrane parametry topograficzne oraz właściwości gleby w dużym stopniu wyjaśniały zróżnicowanie plonów kukurydzy, natomiast w niewielkim stopniu pszenicy i rzepaku. To tyle. Dziękuję Państwu za uwagę.